Laudetur Jezus Chrystus. Na środowiska tradycji niejednokrotnie patrzy się trochę jak na swego rodzaju skansen albo jakieś takie muzeum liturgiczne. Ostatni list przełożonego generalnego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, list będący komentarzem do świeżo wydanego dokumentu, do tej deklaracji Fiducia supplicans, jest znakomitym przykładem, że wcale tak nie jest i że to tradycja katolicka, to jądro naszej wiary jest istotą tego, co jest pielęgnowane w ruchach tradycji katolickiej. Przetłumaczyłam cały list, mogą go Państwo znaleźć w dokumentacji w opisie filmu, tam jest, jest odnośnik. Teraz przeczytam tylko trzy krótkie fragmenty. Jesteśmy przerażeni deklaracją Fiducia supplicans prefekta Dykasterii Nauki Wiary w sprawie błogosławieństw dla par o nieregularnej sytuacji i par tej samej płci. Tym bardziej, że dokument ten podpisał sam papież. Deklaracja ta nie pozwala uniknąć ani zamieszania, ani skandalu. Nie tylko uczy, że kapłan Kościoła może wzywać błogosławieństwa Bożego dla grzesznych związków, ale czyniąc to w rzeczywistości utrwalać te grzeszne sytuacje. Wmawianie tym, którzy żyją w zasadniczo wadliwym związku, że może on mieć jakąkolwiek pozytywną wartość, jest najgorszym rodzajem oszustwa i najpoważniejszym brakiem miłości wobec tych zagubionych dusz. Tak, prawdziwie powinniśmy być wstrząśnięci, że z serca Kościoła katolickiego, z Rzymu, ze Stolicy Apostolskiej wyszedł tego rodzaju dokument. Reakcja na ten dokument pokaże nam, kto naprawdę reprezentuje czystą wiarę katolicką, a kto nie. To jest schizma. To jest pierwsza w historii Kościoła schizma wywołana przez człowieka sprawującego najwyższy urząd. Nie wiemy, czy jest papieżem, za takiego jest uważany. I tu w kontekście tego, że zacytowałam wypowiedź właśnie przełożonego generalnego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, pozwolę sobie postawić pytanie, a gdzież jest Bractwo Świętego Piotra? Gdzie jest Instytut Dobrego Pasterza? Czemu milczą? W polskim kontekście, no może zapytajmy, gdzie jest Episkopat Polski? Zabrali głos biskupi z Kazachstanu, tam już jest zakaz, kapłanom nie wolno błogosławić takich związków.
Dzisiaj pokazała się też informacja, że również w Nigerii biskupi zabronili kapłanom takich działań. A gdzie są nasi polscy biskupi? Co znajdziemy dzisiaj na stronach Episkopatu Polski? Tylko i wyłącznie najświeższą informację, że dwudziestego grudnia Episkopat Polski odwiedził nuncjusz apostolski arcybiskup Filipazzi. To jest wydarzenie. Proszę sobie popatrzeć teraz na te roześmiane mordeczki. Taki to prezent na święta zapewnił nam Franciszek Pachamama Bergoglio. No i jak widać też taki prezent w postaci milczenia zafundowali nam nasi biskupi, do któ-, za których może warto w tym świątecznym okresie szczególnie się pomodlić. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza, zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.